Cześć, ja jestem Piotr, a oto jest piąty gameplay z gry Farming Simulator dziewiętnaście. W tym odcinku głównym tematem tego odcinka dzisiejszego będzie oczywiście, yy, no jak sami możecie się domyśleć, domyślać się po tytule tego odcinka, yy, czyli usuwanie, no znaczy usuwanie chwastów, yy, tak jakby, więc okej, bez zbędnego gadania przejdę do oczywiście pierwszemu potrzebne. Tak, po pierwsze do usuwania chwastów jest oczywiście potrzebny ten sam chwastownik i to właśnie w tym odcinku kupię po raz pierwszy pierwszy chwastownik i to będzie oczywiście ten najmniejszy marki, no nie wiem jak on tam się nazywa, ale to jest właśnie ten za osiemnaście tysięcy euro. Wymaga tylko osiemdziesięciu koni mechanicznych. No i też oczywiście ma szerokość wynoszącą dziewięć metrów. Ok, więc kupujemy. Więc tyle na ten temat tego chwastownika. No w sumie to światło włączę, bo ciemno trochę, bo jak sami widzicie właśnie, yy, co już na polu są chwasty, to oni tak jakby w, yy, no jak zasiałem, to była około gdzieś yy, dziewiętnasta godzina, ale oczywiście w grze. I teraz yy, jak te chwasty już są na polu wyrosły, to jest, jak sami widzicie, yy, około yy, no pierwsza dwadzieścia cztery. Więc trochę yy, późnawo. W sumie możecie się zapytać, dlaczego w sumie tym traktorem pojechałem do sklepu i teraz tym chwastownikiem jadę. Tym traktorem Fiatem. No a nie na przykład którymś z Fendtów. W sumie to sam nie wiem, dlaczego tak wybrałem, ale nieważne już. Ok, więc rozkładam chwastownik pod klawiszem X.
Chwila. Bo coś albo coś przeoczyłem, czy coś. Nie, chwila, gdzie to? Nie, garaż. Yy... Chwila. Aha. Dobra, tam. Już teraz nie będę się nim zawracać do sklepu i zmieniać mu opon. W sumie bym mógł też tutaj warsztat postawić, ale on trochę jest... No, trochę jest drogi. No wiem, że mam sporo pieniędzy, ale lepiej lepiej oszczędzać niż wydawać na jakieś no dziwne pojazdy czy coś. Okej, więc e, odpuszcz ten, znaczy opuszczam chwastownik i jedziemy. W sumie jak sami widzicie, no, tutaj zatrudnię pracownika i wam jedną rzecz pokażę. Czyli mianowicie mówiąc, yy, yy, tekstury tych chwastów to właśnie tak oni mogą wyglądać, czyli no w przypadku właśnie jak widzicie tutaj jest obok, co obok takiego tego chwasta to jest rośnie na całym polu zboże i tak tu oczywiście no różnice między tak jakby rosnącym zbożem a chwastem jest dosłownie no można odróżnić, więc bez, proble- bez problemu. A jeśli chodzi o ten chwastownik, to wam powiem, że bo tak, w sklepie to możemy oczywiście, ten chwastownik ma możliwość yy, tak, ten chwastownik ma możliwość sadzenia trzech upraw, czyli dosłownie tu mówiąc oczywiście trawę, rzodkiew oleisto i no oczywiście poplon, czyli rzodkiew oleisto i rzepak. I ma tylko pojemność trzysta litrów i też oczywiście y, można do niego podpiąć obciążnik agro sześćset pięćdziesiąt kilo, czyli y, mówiąc tu oczywiście y, o tym obciążniku.
Więc w sumie tyle na ten temat chwastownika jest. No i tak, jeśli chodzi o przyszłe odcinki z farminga, to możecie tutaj się spodziewać, no w sumie tych odcinków w miarę bardzo dużo z farminga przede wszystkim, czyli w kolejnych odcinkach na pewno będę planować oczywiście nie dość, że no jak sami możecie się domyślać, w następnym odcinku będę oczywiście rozrzucać tutaj nawóz, czyli pokażę wam, jak się rozrzuca taki nawóz. Oczywiście sztuczny, nie jakiś, bo krów jeszcze żadnych zwierząt nie mam, więc no wiecie, ten nazwę wam pokażę, ten w workach typu Big Bag, czyli ten o, który ma pojemność tysiąc litrów, a taki worek jeden, co ma tysiąc litrów właśnie, kosztuje no ponad dwa, dwa tysiące euro, więc trochę drogo. Co nie jest, wam powiem, co nie jest opłacalne w przypadku właśnie w przypadku mm, opryskiwacza, bo w przypadku znaczy nawozu płynnego, co za dwa tysiące litrów kosztuje taka paleta około trzech tysięcy, więc a jak możecie to przeliczyć to chwila. No bo tak, bo taka paleta właśnie, ten zbiornik na nawóz, co ma pojemność dwa tysiące litrów, to kosztuje trzy tysiące dwieście. A jak na przykład cztery tysiące litrów, bo dwa razy takie palety, no to byłoby cztery tysiące litrów, co nie? To wtedy by było około sześć tysięcy czterysta, no coś koło tego. No i tak, w porównaniu do tego, do tego worka Big Bag, to tak, cztery tysiące litrów, no to halo, no cztery takie worki, no to wiecie, ile to jest? No prawie około osiem tysięcy euro, więc no wydaje mi się, że yy, że możecie powiedzieć, że dlaczego w następnym odcinku nie kupię opryskiwacza i normalnie opryski wezmę, że znaczy będę nawozić tym płynnym nawozem niż tym sztucznym. No znaczy chodzi mi o ten nie sztuczny, a ten granulowany jako.
Na co poza tym, e, co poza właśnie tym e, nawożeniem i w ogóle jak już e, po zbiorach e, żniw, no znaczy po żniwach, to czego możecie się spodziewać w następnych odcinkach, to powiem wam, że chodzi mi po głowie taka myśl, a raczej y, taka rzecz, y, mianowicie tu mówiąc oczywiście o zwierzętach, czyli tak, no na pewno nie wiem, na pewno tak, na samym początku jest opłacalne kupienie najlepiej kur. No i możecie się zastan-, możecie mówić, że powiecie, że po co niby mi kury, jak oni nie są opłacalne. No w sumie jakbym później kupił kury, to wtedy nie byłyby opłacalne, bo wtedy by mało by znosili jajek, więc coś za co się wyrównia, wyrówna znaczy, więc właśnie. Więc na pewno bym chciał tu na samym początku kury kupić. Ale to oczywiście nie teraz, tylko to oczywiście nie teraz, tylko później. No i tak, no i oczywiście, że po kurach to oczywiście yy, co dalej, no zamierzam tutaj oczywiście, bo tak, jakbym kupił no na przykład te kury, no to tak, co prawda, yy, powiedzmy, że część pola bym zajął, więc by te kury, no znaczy ten kurnik by zajął, więc trochę by pole by się zmniejszyło. Więc wpadłem na taki pomysł, że na taki pomysł tych następnych odcinków, że właśnie bym tak pościnał te drzewa i później oczywiście te pniaki pousuwał i oczywiście później wyrównał teren i no i co, i yy, jakoś tutaj trochę, no bo tak, co powiedzmy, powiem wam, że tak, tu o tej takiej tej e, bambony, czy jak to w ogóle się nazywa, jak zwał, tak zwał, więc tak, no jak sami widzicie, trochę Widzicie? Czyli właśnie trochę tego miejsca tutaj jest, więc najlepiej właśnie wykorzystać właśnie jakbym to połączył z polem, że znaczy powiększył te pole o ten cały ten kawałek, tylko że właśnie te drzewa bym musiał tu powycinać. No ale to spokojnie właśnie w następnych odcinkach możecie tego się spodziewać, ale nie od razu y, po, no jak y, w, znaczy jak od razu po nawożeniu, tylko znaczy właśnie ten y, po żniwach, więc y, no oczywiście po żniwach, ale oczywiście po sprzedażu, po, znaczy ten no, po sprzedaży, znaczy po sprzedaniu zboża i oczywiście po, oczywiście po zaoraniu pola i oczywiście też, no wiadomo, po żniwach, więc podstawowe czynności, jakie na przykład sprzedaż zboża, no orka, tylko te, ta orka może być trochę tu niekonieczna, ale tak dla urozmaicenia odcinka yy, będziecie mogli się tego spodziewać. No i też oczywiście, że zbieranie słomy, jej zmagazynowanie, bo cena w skupach tej słomy jest trochę, powiedzmy, że no jest słaba, więc yy, no tak, po pierwsze to nie opłaca się jej sprzeda jej sprzedanie, więc nie no, bo już trochę coś źle pojechałem. Więc właśnie wracając to yy, cena słomy jest w ogóle nieopłacalna, bo jak, yy, no, jak możecie sami widzieć, yy, co jest. Yy, zaraz wam pokażę. Więc tak właśnie, cena słomy w skupach jest właśnie, no powiedzmy, że to, nie wiem, czy to jest ta ikonka od słomy, czy która to, to jest właśnie tak, na strychu to no zaledwie tylko sto trzydzieści siedem euro za tysiąc litrów, litrów, więc co to niby ma być, no. Więc jest to w ogóle nieopłacalna, nieopłacalne jest sprzedawać słomę. Więc właśnie w następnych odcinkach możecie tego się spodziewać. Okej, więc w tym odcinku będzie to chyba już wszystko. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw oczywiście łapkę w górę. Dzięki za oglądanie, cześć!